Jesteśmy w Busku-Zdroju po meczu. No tutaj dzisiejszy wynik 3-3 z Pogonią Staszów, z nami Kacper Załęcki, strzelec pierwszej bramki. Kacper, no moje gratulacje pierwszej bramki. Wydawało się, że ten mecz pójdzie gładko. Przyjechał Staszów, który zajmuje 15 miejsce w tabeli, no i wygrywamy 2-0. Nagle dochodzi do remisu, tracimy kolejną bramkę 2-3, no i udało nam się wyrównać i wywalczyć tylko jeden punkt.
No wiadomo, dobrze, chociaż ten jeden punkt jest. Znowu jakieś takie błędy w obronie w całej drużyny. W ogóle brak skupienia, wygrywamy 2-0, za bardzo się rozluźniliśmy chyba. No i tracimy pierwszą bramkę, drugą bramkę i na 3-2 straciliśmy również. Dobrze się chociaż udało wyrównać.
Ja chciałem cię zapytać, czego twoim zdaniem brakuje, bo to jest kolejny mecz, gdzie tak naprawdę tracimy bramkę z kontry.
No to brakuje czujności, wygrywamy 2-0, już w głowach myślimy, że wygraliśmy ten mecz, 3 punkty i przeciwnik niestety wykorzystuje to.
Kolejny mecz z Koroną, bardzo trudny przeciwnik, lider czwartej ligi. My życzymy wam powodzenia tam, bo coś w tej rundzie nam się nie układa, no ale liczymy, że w końcu odpalicie i pójdziecie do przodu.
Dziękuję bardzo, mam nadzieję, że wygramy ten mecz.
Dzięki. Z nami trener drużyny AKS Tadeusz Krawiec. Panie trenerze, no wygrywamy ten mecz tak naprawdę 2-0. Mamy już ten wynik w garści. Jednak drużyna ze Staszowa udaje im się zremisować. No i koniec końców <laughs> przegrywamy 3-2, no i udaje się tak naprawdę szczęśliwie wywieźć jeden punkt z Buska, strzelając bramkę na 3-3. No wiadomo, pod koniec tutaj jeszcze był taki sytuacja podkarnego i tak dalej, no ale jednak no, drużyna ze Staszowa to nie jest jakiś taki naprawdę klasowy zespół. Chciałem zapytać, co tutaj dzisiaj się wydarzyło, czego brakuje?
Na pewno brakuje dobrej organizacji gry defensywnej. To dzisiaj ta gra defensywna zabiła mecz i to nie tylko błędy jakieś indywidualne, tylko po prostu nie umieliśmy się przeciwstawić przeciwko kontratakom gości. I druga rzecz, no 46 minuta to jest najgorsza chyba sytuacja, że wychodząc na drugą połowę z dwubramkowym prowadzeniem, dajemy sobie strzelić bramkę kontaktową, która tak naprawdę napędza przeciwnika i zaczyna wierzyć w siebie. No coś strasznego. Nie mogłem w to uwierzyć, jak tutaj się przyglądałem tym wyborom, tym decyzjom, że tak można sobie pozwolić na odebranie dwubramkowego prowadzenia. Chwała zawodnikom za to, że jeszcze przy tym takim niekorzystnym wyniku powalczyli o ten remis na 3-3. Tutaj jeszcze sytuacja taka na 4-3, można było spokojnie ją wykończyć. Rzut karny myślę, że był, ale najlepiej to zobaczyć na powtórkach, bo tutaj emocje na pewno grają rolę i nie chciałbym tutaj mówić, że był na 100%. Także no cóż, rozczarowanie, tym bardziej, że już po przerwie myślałem, że to tak naprawdę się skończy kolejnymi bramkami dla nas. To zwycięstwo będzie w większym rozmiarze. Powiem tak, w przygodzie trenerskiej mnie spotkało, jeszcze nigdy do takiej sytuacji nie przeżywałem, no ale zawsze musi być ten pierwszy raz. Myślę, że ten debiut zapamiętam na całe życie.
Miał pan właśnie okazję tutaj oglądać już zespół z ławki trenerskiej i chciałem zapytać, jakie tutaj wnioski przed kolejnym meczem z przeciwnikiem, jakim jest Korona Kielce?
Znaczy, na pewno trzeba pracować w dużej mierze nad defensywą, nad tym elementem. Myślę, że można poprawić grę z kontrataku. Na pewno ja nie lubię tego takiego grania piłki w poprzek, a tego u nas dużo jest. No czasami mówię, tak jak dzisiaj stałem, to miałem takie marzenie, żeby mieć joystick w ręce i pokazywać, gdzie ja bym chciał grać, żeby moi zawodnicy, których trenuję, grają. No nie da się po 3 treningach zrobić tego, żeby już ta moja opcja, ta moja filozofia gry od razu zatrybiła, zaskoczyła. To na to potrzeba czasu i to nie będzie trwało tydzień, dwa, tylko to trochę dłużej potrwa. Podsumowując ten mecz, no rozczarowanie tym wynikiem, no i tyle.
Dobra, w takim razie ja dziękuję bardzo, no i trzymamy kciuki tutaj za mecz z Koroną. Liczymy na 3 punkty.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.